Siemaneczko, z tej strony Ksalwerowy i zapraszam Was na czwarty odcinek z E T S dwa, ale dzisiaj trochę inny. Dziś dzisiaj za mnie będzie coś koło fortuny o wszystkim, czyli trasa, dokąd będziemy jechać z Warszawy. Ile razy mam zboczyć z trasy? Oczywiście nie będzie to często. Czy mam spać i czy mam tankować? No bo spać, żeby wiecie, bo spanie trochę trudniej, więc nie chcę spać nie wiadomo ile razy, bo to też może być trudniej trochę zadanie. Znaczy ile, a tankować już damy ile razy. Za każdym razem oczywiście kiedy spotkamy stację, bo więc damy mniej więcej tak do trzech max, nie? Dobra, no to co? Lecimy na sam start sobie, wybierzemy miasto. Użyjemy po prostu strony internetowej z kołem fortuny. Także zobaczymy, co się nam tutaj wylosuje. Błagam, nie Łódź. Białystok jeden. Okej, chyba to nie jest jakaś chyba tragiczna oferta znowu, ale chyba jednak nie do końca dobra. Dobra, także ja tutaj, że tak wiecie, że może że, że nie muszę konkretnie zbaczać z tej trasy. Zaraz zobaczymy. Ty, zero będzie. Kurde, jeden. No niestety musimy, będziemy musieli w jakimś momencie zboczyć z trasy. I uwaga, nie może to być w mieście. Tak w ramach utrudnienia, bo byłoby za łatwo, bo w mieście można łatwo w miarę zboczyć z tej trasy. I nie chodzi o czas zjazd gdzieś tam. Chodzi o tak węzł, także no będzie ciekawie, myślę. A tak czy nie? Bo tylko raz będziemy spać, oby nie, bo naprawdę to jest najgorsze, co się może wydarzyć. Nie, no kurde. Będziemy się spać. No to już wiemy, że będzie kara. I czy ile razy będziemy musieli tankować? To opcję za każdym razem, bo naprawdę ona mi mega może utrudnić tą rozgrywkę. Nie, nie pitol. Nie, dobra, mamy dwa. Już wolę dwa niż za każdym razem. Dobra, wszystko znamy, idziemy do E T S-a. A więc już jesteśmy z powrotem w E T S-ie. Tata nie wyskakuje, że niby Discord, ale ja po prostu nie mam jeszcze prywatnego. Może w przyszłości utworzymy. Yy, oczywiście zapraszam do zostawienia subskrypcji i łapki w górę, bo ja na to patrzę i dziękuję już za dziewiętnaście subskrybentów. Aktualnie na filmie jest Rocket League'a i dawno aż osiem lajków, czy tam sześć, nie wiem, często to się ty-, na ten moment, ale jeśli to sprawdza, to to dziękuję. Yy, najwyżej to poprawić w montażu. Okej, no to co, lecimy. Białystok to numer jeden był. Dlatego muszę szybko otrzymać ten Białystok. Białystok. Mamy zużyte plastik. O Jezu, tysiąc pięćset osiemdziesiąt dziewięć. No tanioszka, no ale niestety muszę to zrobić. No to co, lecimy. Przypominam, muszę raz zboczyć z trasy, chociaż raz pójść spać. W sumie raz muszę spać, bo wiecie, to byłoby to za nudne. I muszę minimum Yy, I muszę czekać, ile razy ja tam mam tankować? Dwa razy. Dobra. Akurat mam mało paliwa, co ciekawe, jest nawet spoko. Yy, dzisiaj jedziemy, moi drodzy, czekajcie, co my tu jeździmy? My dzisiaj jeździmy Volvo na blachach S R S. Nie będę się bawić, co to jest. Yy, nie wiem, czy też to jest Ra-, chyba Radomsko jest na Śląsku. Nie jestem pewien, najwyżej dodam w montażu. Dobra. Aha, no tak. <laughs> Cały czas właśnie nie wiem, jakoś nie jestem w stanie tych biegów przypisać. A więc co, jedziemy. Także za bardzo to nam nie odbiedzie odbijać od fabuły, ale zobaczymy, jak się to przyjmie. Jak nie, to po prostu będzie trochę rzadziej. Dobra. Ja za bardzo nie patrzę sobie teraz, bo raczej jest troszkę mały ruch. Ja też trochę przeziębiony w ostatnim czasie, także też trochę nie nagrywałem przez dwa tygodnie, ale myślę, że już się polepsza. O, tu mamy dewelopera ciężarówek Mercedes-Benz. I cóż, to prawda, mogłem iść już spać. Czekajcie, może już od razu pójdziemy spać. Tylko żeby śpiewał osiem godzin. Wolę gdzieś już dalej, jak będę gdzieś mega blisko. A nie muszę konkretnie iść w tym momencie spać. Nie muszę w ogóle pójść spać. No, musimy też raz zboczyć z naszej trasy. Dobra, pokaż mi mapę. Gdzie to ewentualnie mogę zboczyć. Czekajcie, w jakiś sposób tak więcej zboczyć z trasy muszę. Ale tak w miarę mi nie za bardzo. S osiem. I najlepiej to byłoby jechać dla zabawy S siedem przez Olsztyn. No bo to co mogę jeszcze jechać dwójką, trzynastką, ale musimy jechać chyba siódemką. No niestety ja się nie mogę chyba wrócić za bardzo. A to niestety nie dotyczy. No nic, dobra. To co? Jedziemy siódemką. Wiecie, gdzie to jest ta siódemka? Siódemka jest tam, dobra. Okej. Kurde. Zagapiłem się. Ale tu już widzę, że światła są jeszcze aktywowane. Czyli niektóre miejsca nie jeszcze. A tu już jeździ ruch. I jak ja zwolniłem. A to nie o tym chodziło, że mam mega zwolnić. Mam nadzieję, że zdążę przejechać. Ale nic nie jedzie mi z innych stron, także jedziemy. Co? O nie! Znowu głupie światła. Ajajaj. Znowu zap-, zapomniałem o tych światłach totalnie. Dobra. Teraz tutaj już zakręt. Ja też pewnie się tylko na jeden odcinek nagram. W miarę mi się udało ogarnąć naukę, także udało się nagrać w końcu ten odcinek, bo już miałem go w planach od tygodnia tak naprawdę.
Aby coś było innego ciekawego, ale to dalej będzie w ramach naszej podstawowej jakby serii, tylko taka odmiana. No i my, nie, my w teoretyce powinniśmy jechać prosto, ale my musimy zboczyć z drogi. No i postanowiłem, że najpierw będzie nam skręcić niestety w lewo. Może niestety nie ma gdzie za bardzo. Musiałbym tam nawracać, a no nic, będziemy musieli, no, będzie to ciekawy odcinek. Jakby to nie jest może jakoś dużo ciekawie, ale możecie być ciekawi, co w ostateczności będzie na końcu. Sam jeszcze nie wiem, bo nie będę wiedzieć. No i niby patrzcie, powiedzmy, my mamy jechać na Olsztyn. Tak, jedziemy na Olsztyn. To nie tak, że ja jadę do Białegostoku. <laughs> Ja nie mogę. No tam było chyba szybciej, ale dobra. Zobaczmy, czy są jakieś stacje paliw. Na razie w ogóle nie widzę żadnych stacji paliw, co ciekawe. Poczekajcie, jest tylko sobie kamerę, ale dobra, jak to wygląda. Stacja, bo... Okej, chyba już. Dobra, jedziemy. No i my niestety jedziemy w lewo. Co jest? Myślałem, że nie ma kierunkowskazu włączonego. Ej, ciekawe, czy też bym dostał bada za kierunkowskaz, ale nie sprawdzałem sobie. On mi tam gdzieś każe nawracać. Ej, czekajcie, gdzie on mi każe nawracać? A tam, że niby mogę. Ale my musimy typowo zejść z drogi. Ja nie mogę przejść na tą drogę, bo to byłoby takie trochę sprzeczne z tym, więc ja nie mogę sobie tak zrobić. pięćdziesiąt dalej? Dajcie już siedemdziesiąt. Dobra, tu już jest fotoradar. Już mogę trochę przyspieszyć. Chyba ciężarówki... Nie wiem, mi się wydaje, że właśnie, może mi ktoś w końcu napisać, czy ciężarówki mają ograniczenie, czy o co chodzi. To jest dobre pytanie. Ja niby to co mógłby tu nawrócić. Nazwałbym się serio zagapił na naszym poprzednich czterech odcinkach z naszej serii. I właśnie powiedziałem na początku, ej, na przykład się czwarty odcinek. A to jest chyba piąty. Tak, to jest piąty. Ja nie mogę. Dobra, poprawię w montażu. Teraz się skapnąłem. No i tutaj się kończy już ekspresówka i mamy zwężenie do jednego pasa. Weź mnie puść! Nie no. Nie no, znowu się psuje coś. Ale mnie to się zwala to. Nie no, to ja nie wiem, co się stało. Nie wiem, jeszcze mam załączony. Okej, mamy stację paliw. Mieliśmy zatankować dwa razy, więc to będzie nasze pierwsze tankowanie. I uwaga, wszystkie tankowania muszą być do pełna. Nawet jakby choćby na chwilę była stacja. Co jest, jaki korek się zrobił? Jedź. Ja nie, nie, już strasznie zwolniłem teraz. Muszę za chwilę sprawdzić, w ogóle to jest godzina. Przy okazji sprawdzę zaraz. Ja zapomniałem w ogóle okno zamknąć, mam nadzieję, że tam nikt nie gada w polu. Poczekajcie chwilę. Okno zapomniałem zamknąć. O nie, mam nadzieję, że mi tak nikt nie gadał. Nie, bo okno, wiecie, nie zamknąłem po prostu w pokoju, o to chodzi. Dobra.
Dobra, to poczekajcie chwilę. No, lecimy od razu. Ja muszę się w miarę pośpieszyć z tym odcinkiem, bo nie mam za dużo czasu, bo... Kurczę, ale trzeba tu się wyostrzyć. Jedziemy sami. A nie, ty za mną chyba jedzie. I tak dzisiaj gra dla nas była łaskawa w miarę, to koło fortuny dla mnie. W miarę było łaskawe. Remonty drogowe, roboty drogowe, bardziej, no to ja na remonty nie się jasno robi, to nie tak, że teraz tutaj się nie robi jasno, bo jak ja na przykład wstaję o piątej trzydzieści, na przykład, na przykład jutro nie wstaję, ale dwie, kiedy ja wstaję o piątej trzydzieści, w, w środę na przykład, no bo że jak mam zwołane, to na przykład wtedy, na przykład wtedy jeszcze jest ciemno, tak w sumie piątej trzydzieści, już trochę się jasno robi, ale, ale już jeszcze jest jednak ciemno, tu patrzcie, mamy trzecią dwa i już niby się jasno robi. Gdzie on jedzie? Tutaj, dobra. Ej, dobra, my, my się opóźnimy na bank. No na pewno, ja, ja się boję kary, ja coś czuję, że prędzej my dostaniemy na minusie, niżeli na plusie będziemy. Aż do Olsztyna dojeżdżamy, dobra, nice, to już jest lepiej. Dobra, już dojeżdżamy do tego, do tej miejscowości, co nie powinniśmy dojechać. Wiedziałem, że pod tym jestem przycisk. O, nie za ciekawie, no to teraz będzie nam mówić o serwisie. Ale to nie moja ciężarówka, co ja się martwię. Nie no, żartuję. Dobra. Welcome to Olsztyn! Gdybyśmy jechali do Olsztyna, a była taka opcja jechać do Olsztyna, no to byśmy teraz, moi drodzy, już byśmy powoli kończyli odcinek, al-, albo nie, byśmy spali, ale i tak już byśmy byli bliżej końca. No, a my jeszcze musimy jechać dwieście czterdzieści osiem kilometrów do Białegostoku. I jedziemy do Białegostoku w końcu poprawnie. Bo by poprawnie w początku byśmy jechali z Olsztyna. To jeszcze może mamy przepisy. Ej, kurczę, mogę dostać jeszcze... Czy mam łamać przepisy? Ej, dobra, to też trzeba dodać. Może jeśli dobrze się wybije, no to, to też trzeba być dodać do odcinka. Dobra, mamy drugą stację paliw. Czyli zgodnie z zasadą musimy teraz zatankować. No a za bardzo nie ma czego tankować, jak pewnie widzicie po prawej. O kurde. Ty, co jest? Ej, to policja jechała chyba. I mandatu mi nie wlepili? Co jest? Tak to jest możliwe.
Dobra, musimy zakręcić. A dosłownie, to była chyba policja. Jezu! Mhm. Nie, że to też silnik włącza. No i co, jedziemy! Jest jeszcze ta policja? Czy policja właśnie się stuknęła? Nie, jedzie. Jedź, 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 jedź. Jedź, nie, nie trawię cię. Ja cię nie, ja cię nie trawię, dosłownie cię nie trawię. Dobra, jedziemy. Jedziemy za policją. Uwaga, zjeżdżam. Dobra, jeszcze, o dobra, no teraz musi zjechać. Serio? Już trochę mi nuży ta jazda, jak tak muszę jechać takim objazdem. Kolejne pomysły, co jeszcze możemy dodać do tego koła fortuny, jako moje na przykład utrudnienia, albo i korzyść. Właśnie, też trzeba dodać może jakieś korzyści przy okazji, nie? Tylko nie wiem, czy mam jeszcze jakiegoś pomysłu za bardzo, jakie można wybrać korzyści. Aha. Co, już Białystok? O kurde, ale będzie. Dobra, to było wymuszone. Ojeju, jestem. Potwierdź. Się boję zobaczyć. piętnaście godzin jazdy. Ej, dobra, nawet nie takie duże, ale i tak zaliśmy tylko tysiąc dwieście trzydzieści dziewięć euro, czyli nie jakoś dużo. Tak średnio, no średnio. Dobra, zobaczmy, jakie ma następne zleconka następnego odcinka. Bo następny odcinek będzie jechać normalnie. No i moi drodzy, mamy Białystok Olsztyn za trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt pięć. No to, no to idzie do tego Olsztyna za tym odcinku. Cześć odcinka, trzymajcie się, cześć.